To właśnie tym ludziom tę okazję trzeba stworzyć.
Ja nigdy nie uciekałem od czegoś. Ja nigdy nie budowałem czegoś nowego. Ja nie powracałem do pierwotności. Nie rozumiem tego. Ja zawsze szedłem naprzód. Naprzód, jeszcze raz naprzód.
Jeżeli człowiek ma coś do, do powiedzenia i naprawdę ważnego, to powinien znaleźć to w sobie. Jeżeli nie, to jest, to jest tylko naśladowcą czegoś tam.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na uroczystej inauguracji kolekcji Trzej Kompozytorzy kropka p l. W imieniu dyrektora Narodowego Instytutu Audiowizualnego i redaktor naczelnej portalu pani doktor Iwony Milsztedt witam pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego. Witam także jednego z bohaterów tego, tej kolekcji, profesora Krzysztofa Pendereckiego. Dzień dobry. Witam panią Elżbietę Penderecką, która także jest dzisiaj z nami. Bardzo się cieszymy, że są Państwo tutaj w Filharmonii Narodowej. Nieprzypadkowo spotykamy się w tym właśnie gmachu, w miejscu, gdzie odbyły się prawykonania wielu utworów, które znalazły się w tej kolekcji, a jeśli nie prawykonania, to polskie premiery. Za to, że możemy się tutaj dzisiaj spotkać, bardzo dziękujemy panu Wojciechowi Nowakowi, dyrektorowi naczelnemu Filharmonii Narodowej. To jest ważny dzień dla polskiej kultury, dlatego bardzo serdecznie witamy wszystkich dyrektorów instytucji kultury, przedstawicieli Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Ministerstwa Spraw Zagranicznych, rektorów uczelni muzycznych, wszystkich Państwa, którym muzyka polska, w tym muzyka najnowsza, jest bardzo bliska. To jest niezwykła okazja, bo ten rok, rok ważnych jubileuszy, jubileusz profesora Krzysztofa Pendereckiego hucznie obchodzony wciąż trwa, no ale kulminacja wydarzeń miała miejsce w Warszawie niespełna dwa tygodnie temu. Wielki jubileusz także w najbliższym tygodniu, szóstego grudnia, osiemdziesiąta rocznica urodzin Henryka Mikołaja Góreckiego, a przecież także tutaj w Filharmonii Narodowej otwieraliśmy uroczyście w styczniu rok Witolda Lutosławskiego. Dzisiaj prezentujemy Państwu kolekcję, która będzie z nami znacznie dłużej niż tylko przez rok, przez wiele, wiele lat. Proszę o zabranie głosu pana ministra kultury i dziedzictwa